Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Trzecia generacja tych samochodów rozpoczęła swoją produkcję w grudniu 2010 roku. W naszym regionie możliwość jego zakupu pojawiła się w 2011 roku. W lipcu Ford zaczął wychodzić z 6 wariantami jednostek napędowych, 5 z nich pracuje na benzynie, 1 na oleju napędowym. Ford Focus 3 z silnikiem o pojemności 1,6 litra serii Duratec cieszy się największą popularnością. W wersjach ST zainstalowany jest potężny turbodoładowany silnik EcoBoost o pojemności 2 litrów i mocy 249 koni mechanicznych. Rozważmy główne cechy jednostek napędowych samochodu. Silniki Ford Focus serii 3. Silniki atmosferyczne tej serii są reprezentowane w naszym regionie przez dwie pojemności 1,6 i 2,0 litra. Silnik Ford Focus 1,6 może mieć kilka mocy: 85, 105, 125 koni mechanicznych, dwulitrowe, 150, 249, 140, diesel, koni mechanicznych. Najsłabszy 85-konny silnik ma 8 zaworów, po 2 na cylinder. Wszystkie pozostałe warianty mają 16 zaworów. Silniki o mocy 105 i 125 km należą do serii Duratec TVCT ze zmiennymi fazami rozrządu. Natomiast 2,0-litrowa jednostka posiada bezpośredni wtrysk paliwa. Układ napędowy Duratec 1,6, 85. Za początek produkcji uznaje się 16 stycznia 2012 roku. Wtedy też rozpoczęła się produkcja jednostki napędowej. Model był przeznaczony do montażu w samochodach serii Ambiente i Trend. Silnik współpracował z manualną skrzynią biegów. Jest on montowany poprzecznie, czterocylindrowy, rzędowy, z dwoma wałkami rozrządu, DOHC, ma 4 zawory na cylinder i rozproszony układ wtrysku paliwa. Różni się od swojego poprzednika, Duratec TVCT, o mocy 105 km, elektronicznym programem sterowania. Dane techniczne 1,6 Duratec, 85, pojemność skokowa silnika, 1,6, moc, 85 km, moment obrotowy, 141 Nm, prędkość maksymalna, 170 km na godzinę, przyspieszenie do setki, 14,3 sekundy, zużycie paliwa, miasto mieszane autostrada, 8,0/5,9/4,7 litra na 100. Jednostka napędowa Duratec 1.6, 105, model jest montowany w Fordzie Focus 3, kombi, który ma konfigurację ambiente. Dla niego przewidziano manualną skrzynię biegów z 5 stopniami. Strukturalnie silnik nie różni się od modelu o mocy 85 koni mechanicznych. Charakterystyka silnika 1.6 Duratec 105, pojemność skokowa 1.6, moc 105 km, moment obrotowy 150 N·m, prędkość maksymalna 187 km na godzinę, przyspieszenie do setki 12,3, manualna skrzynia biegów, sekundy 13,1, automatyczna, sekundy, zużycie paliwa, miasto slash mieszane autostrada, 8,0/5,9/4,7 litra na 100. Jednostka napędowa Duratec 1.6, 125, jest montowany w hatchbackach w konfiguracji Trend, zarówno z manualną skrzynią biegów, 5-biegową, jak i z automatyczną skrzynią biegów, która ma 6 stopni. Konstrukcja jest w pełni zgodna z poprzednikami. Moc 125 km osiągana jest dzięki systemowi zmiennych faz rozrządu i wielopunktowemu wtryskowi paliwa. Dane techniczne 1.6 Duratec 125, pojemność skokowa silnika 1.6, moc 125 km, moment obrotowy 159 N·m, prędkość maksymalna 198 km na godzinę, przyspieszenie do setki 10,9, manualna skrzynia biegów, sekund 11,7, automatyczna, sekund, zużycie paliwa, miasto slash mieszane autostrada, 8,0/5,9/4,7 litra na 100. Jednostka napędowa Duratec 2.0, 150, silnik przeznaczony do montażu w hatchbackach w konfiguracji Trend, charakteryzuje się bardzo wysokimi osiągami. Wysokie osiągi jednostka zawdzięcza odpowiednio dobranym ustawieniom faz dystrybucji gazu oraz bezpośredniemu wtryskowi mieszanki paliwowo-powietrznej. Specyfikacja 2.0 Duratec 150, pojemność skokowa silnika 2.0, moc 150 koni mechanicznych, moment obrotowy 202 N·m, Prędkość maksymalna 204 km na godzinę, przyspieszenie do setki 9,2, manualna skrzynia biegów, sekundy 9,3, automatyczna, sekundy, zużycie paliwa w cyklu mieszanym 6,7, skrzynia manualna 6,4, automatyczna, litra na setkę. Układ napędowy EcoBoost 2.0, 249. Jest to najmocniejszy silnik w gamie, o pojemności 2,0 litrów, stworzony dla fanów szybkiej jazdy. Model ten jest montowany w Fordzie Focus ST1 w połączeniu z manualną sześciobiegową skrzynią biegów. Specyfikacja 2.0 EcoBoost, 249, pojemność skokowa, 2.0, moc, 249 km, moment obrotowy, 360 Nm, prędkość maksymalna, 248 km na godzinę, przyspieszenie do setki, 6,5 sekundy, zużycie paliwa, miasto mieszane autostrada, 9,9/7,2/5,6 litra na 100. Układ napędowy 2.0 Common Rail Diesel 140. Fani diesli mają okazję wybrać samochód wyposażony w rzędowy silnik z układem wtrysku paliwa Common Rail i turbodoładowaniem. Jeśli chodzi o turbinę, zastosowano w niej układ o zmiennej geometrii. Jednostka ta jest montowana w samochodach ze zrobotyzowaną skrzynią biegów. Dane techniczne 2.0 Diesel Common Rail 140, Common Rail Diesel typ, pojemność 2.0, moc 140 km, stopień sprężania 16, 2.1, moment obrotowy 320 Nm przy 2000 obrotów, prędkość maksymalna 205 km na godzinę, przyspieszenie do setki 9,5 sekundy, zużycie paliwa, miasto slash autostrada 6,8/4,4 litra na setkę. Charakterystyczne jest, że silniki o pojemności 2,0 litra mają łańcuch jako napęd mechanizmu rozrządu. Wszystkie silniki o pojemności 1,6 litra mają pasek. Właściciele samochodów, w których jednostkach napędowych stosowany jest pasek, powinni uważnie go monitorować, aby uniknąć usterek, które mogą wystąpić w przypadku jego zerwania. Olej w silniku Forda Focusa 3. Ten model jest nowoczesnym samochodem high-tech, nic dziwnego, że wielu właścicieli interesuje się pytaniem, jaki olej silnikowy lepiej wlać, a także ile oleju w silniku Forda Focusa 3. Spróbujmy to zrozumieć.
Ogólnie rzecz biorąc, olej jest substancją zawierającą dodatki, dodatki syntetyczne, mieszanki i pozostałości. Z reguły stosuje się oleje syntetyczne o zakresie temperatur od plus 25 do 25 C. Prawidłowa eksploatacja pojazdu pozwoli olejowi służyć przez długi czas, zachowując wszystkie swoje właściwości i właściwości jednostki. Utrzymuje on w czystości wszystkie elementy silnika, zapewnia ich prawidłową pracę, a dobierając go zgodnie z zaleceniami producenta, można osiągnąć maksymalne osiągi silnika. Podstawowe wymagania dotyczące oleju do samochodu Ford Focus 3. Do silnika samochodu należy wlewać tylko olej, który mu odpowiada, a jeszcze lepiej wlewać markowy, przeznaczony do samochodów Ford. W przeciwnym razie prędzej czy później właściciel stwierdzi fakt, że silnik jest uszkodzony. Należy zauważyć, że sezonowość olejów jest reprezentowana przez trzy typy: całoroczny, letni, zimowy. Główne wymagania są następujące: stabilność w zmiennych temperaturach, zdolność do uruchomienia w niskich temperaturach, zachowanie swoich właściwości przez długi czas, doskonałe właściwości czyszczące, zdolność zapobiegania korozji, niskie zużycie, nie pozwalają na tworzenie się piany, kompatybilność ze wszystkimi materiałami, stabilność, zdolność do zmniejszania zużycia. Aby lepiej zrozumieć olej w układzie napędowym tego samochodu, oto tabela. Rok, poziom lepkości benzyna, olej napędowy, typ producenci. Całoroczny zima lato 2011 10 W/5015. Podsumowując, możemy powiedzieć, że głównym wymogiem jest zgodność z charakterystyką oleju zalecaną przez producenta dla samochodów Ford Focus 3.